Słuchajcie, niedawno podniosłem tego pięknego dwunastaka. Przepiękny dwunastak. No i idę tutaj się rozglądam. Mówię, może, może coś jeszcze jest i niedaleko, niedaleko tego miejsca leży kolejny. Tylko nie wiem, czy to będzie para, bo jakiś jest lżejszy, lżejszy, nie wiem, ale lewa strona, bo tu mam prawą, to jest lewa strona. Zobaczcie. Druga sztuka na dzisiejszym wyjściu po świętach. Ja cię kręcę. Zobaczcie, takie zbiory to ja rozumiem. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. No coś pięknego. Yy, piątka lewa. Dziesiątek, dziesiątak. Dziesiątak lewy. Masakra, no muszę tu się jeszcze pokręcić. Może, nie wiem. No się tak ciężko określić, czy to jest para, czy nie. O. Bo tak wygląda, jakby to właśnie z innego łosia jest, bo nawet jest trochę zarys tych rosoch inny. No nic. Będziemy szukać, zobaczymy. Może, może faktycznie to jest coś innego. Hejka, pozdrawiam.